Cześć, witajcie, dzisiaj będzie o K W jeden, czyli jest to czołg ciężki radziecki piątego poziomu. Tradycyjnie pokażę Wam bitwę pokazową i omówimy sobie przy okazji drzewko tego pojazdu. Tak wygląda drzewko tego pojazdu. Jest ono, można powiedzieć, dosyć bogate. K W jeden możemy zbadać po A dwadzieścia, który ma oczywiście czwarty poziom, a następnie po K V, po K W jeden możemy zbadać K W dwa i K W jeden S. Mamy również do zbadania tutaj dwa działa, wieżę, dwa silniki i gąsienicę, którą akurat w tym przypadku nie zbadałem, bo nie widziałem takiej potrzeby. K W jeden ma osiemset trzydzieści punktów wytrzymałości, a jeżeli chodzi o pancerz, no to tutaj wieża akurat tutaj jest ta zbadana, która ma sto piętnaście milimetrów z przodu, z boku i z tyłu ma sto dziesięć. A jeżeli chodzi o kadłub, no to tutaj rewelacji nie ma jak na czołg ciężki, ale pamiętajmy, że to też jest piąty poziom, więc te sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt siedem i pięćdziesiąt siedem z tyłu to też nie jest najgorzej, ale rewelacji nie ma. Jeżeli chodzi o działa, to tutaj omówimy sobie dwa działa, bo tutaj różnie gracze grają osiemdziesiątką piątką lub sto dwudziestką dwójką. Na start, na sam początek e, omówimy sobie osiemdziesiątkę piątkę, którą e, ja akurat e, gram. Czas przeładowania to dziesięć i pół sekundy, a jeżeli chodzi o średnie przebicie, to sto dwadzieścia przeciwpancernymi i sto sześćdziesiąt jeden podkalibrowymi, które zadają niecałe dwieście damage'a, tak średnio. Limit obrotu działa w górze to jest sto dwadzieścia cztery stopnie i w dół siedem stopni. No a jeżeli chodzi o te drugie działo, to, to można powiedzieć, że to jest taki troll, to jest skrótka sto dwadzieścia dwa. Czas przeładowania tutaj jest dwa razy dłuższy w stosunku do osiemdziesiątki piątki, bo dwadzieścia, ponad dwadzieścia i pół sekundy. A jeżeli chodzi o średnie przebicie, to odłamków oburzącymi to jest tylko trzydzieści, no bo tak jak mówiłem wcześniej, to jest troll, to jest krótka sto dwadzieścia dwa, ale zadaje za to czterysta pięćdziesiąt, maksymalnie czterysta pięćdziesiąt, więc yy, tak średnio, w zależności od pancerza, im krótszy, im mniejszy pancerz, to po prostu zadaje się więcej tych obrażeń. Jeżeli chodzi o limit obrotu działa, to tutaj jest podobnie jak w przypadku osiemdziesiątki piątki. Jeżeli chodzi o silnik, to tak jak e, mówiłem przy pokazywaniu drzewka, że mamy do zbadania aż dwa silniki i różnica między tym bazowym silnikiem a tym do zbadania to jest aż sto pięćdziesiąt koni.
W stosunku do tej mocy silnika, jaką możemy tutaj osiągnąć, czyli pięćset w przypadku tego silnika lepszego, to te sto pięćdziesiąt koni du-, daje dużego kopa temu pojazdowi. A jaka jest różnica między tym silnikiem pierwszym do zbadania, a tym drugim do zbadania? Różnica jest tylko w szansie na pożar po trafieniu w silnik, bo tutaj jak widzimy jest tak plus pięć w stosunku do tego silnika bazowego. Natomiast ten silnik, który jest pierwszy do zbadania, ma praktycznie te same parametry co ten drugi do zbadania, ale nie ma tej szansy na pożar po trafieniu w silnik. Ma on tyle, ile podstawowy silnik, bo ten do zbadania, co teraz pokazuję, ma piętnaście procent szans, czyli pięć procent mniej niż ten bazowy i ten drugi do zbadania. Jeżeli chodzi o ten y, czołg K W jeden, jest to dosyć popularna opcja wśród graczy, bo e, patrząc na to, co mamy później do zbadania, szczególnie na tym szóstym tierze, mamy K W jeden S, który też w jednym z odcinków omawiałem. E, ma on potężną sto dwudziestkę dwójkę i to już nie krótką, tylko tą długą, która ma dużo penetracji i zadaje dużo przy okazji obrażeń. E, jak na szósty tier to jest naprawdę mega spoko te działo. A jeżeli chodzi o tą K W dwa, no to tutaj y, można powiedzieć, że jest to czołg do zabawy, bo posiada sto pięćdziesiątkę krótką, która jest <laughs> mega fajnym trollem. I też za niedługo na tym kanale pojawi się odcinek o K W dwa. Także dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny, do subskrypcji, aby być na bieżąco. Trzymajcie się!